Witam. Dzisiaj gramy w Zomboida. Pewnie każdy z was wie, co to jest za giera, ale jeśli ktoś nie wie, to chętnie wam pokażę, co i jak, jak to wygląda, nie? To zapraszam za mną. Dobra, po mojej lewej macie tak, zawód, dostępne cechy i są pozytywy i negatywy. W zależności od nich dostaniemy punkty, którymi możemy kupować więcej cech. Nie? Rozumiecie? A więc tak, tutaj są moje cechy, które ja wybrałem. Idąc od samej góry mamy tak, pozbawiony, anemiczny, asceta, pali papierosy, zraniony, et cetera, et cetera, nie? Każda z tych cech robi co innego, zaraz wytłumaczę po kolei, która co robi. Więc tak, pozbawiony sprawia, że nie mam kompletnie itemów na start. Anemiczny, jak samo się mówi, szybciej krwawi i ogólnie łatwiej mi umrzeć. Asceta może jeść tylko nieprzetworzone jedzenie, czyli na przykład puszkowane, owoce, warzywa i tak dalej. Pali papierosy, no pali papierosy, zraniony też, że samo się tłumaczy, nie? I niedzielny kierowca to, że po prostu wolniej jeżdżę, nie? Z pozytywów to twardy chód, że moje kopy w łeb po prostu zadają dodatkowy damage, zręczność, no to, że szybciej robię akcję, quick rest to jest jedno z moda i ono sprawia, że jak siedzę, to strasznie szybciej odnawiam sobie z wytrzymałość, nie? Dobrze ubrany, bystry uczeń, dobrze ubrany sprawia, że nie mam penalty za noszenie ciężkich rzeczy i ogólnie ciuchy ważą o połowę mniej. I bystry uczeń, że dostaję więcej expa. I to z najważniejszych rzeczy to jest tyle, ale jeśli chodzi o mapy, to tam też nie ma nic ciekawego tak naprawdę. Każda mapa jest jakaś unikalna na swój sposób, ale ja nie jestem w stanie tego opisać. Ja będę grał na West Point, więc to chyba tylko tyle. Jeszcze tylko szybko się wtrącę. Poparzenie to jest najgorsze możliwe obrażenie, jakie może być, bo ono naprawdę długo nie schodzi. O kurwa. No dobra, jakoś da radę. To sobie już zjem. Coś kalorycznego na później. Czemu to odkładasz? Bierz to. To wezmę na bank. Tego się nawet napiję teraz. Dobra, więcej chyba nie potrzebuję tych chusteczek, chociaż one trochę ważą. Ja wezmę, wyrzucę ze dwa. One są wielokrotnego użytku, więc chętnie przeczytam. Jakby dobry spawn, ale mógł być lepszy. Bardzo nie chciałbym wychodzić na dwór bez butów. No ale co poradzę. Ja w sumie skoro jestem, to znaczy, że mam klucze do rzeczy. Wezmę się jeszcze napiję. Chciałem grać, bo... Aha, nie mam. Kurwa. No dobra. Chciałem grać na buildzie czterdzieści dwa, tym najnowszym, ale chcąc nie chcąc, no strasznie do dupy. Jakby nie, nie byłoby tyle przyjemności z oglądania tego, to na pewno. Dobra. Wezmę to na razie. Dobra, to ma dziurę, to nieważne. Sprawdźmy, czy to jeszcze wyłączę. Otwarte? Jest otwarte. Zajebiście. Gun case. To się może przydać. Czekaj, czy ja mam? Tak, mam. To też wezmę. Na razie nie ten, nie potrzebuję nic stąd. Czemu jestem w jakimś spożywczo-medycznym?
O, dobra. To się przyda. No kurwa jak bezdomny, ale o to chodzi. Wezmę sobie tabletki. Kurwa, nie miałem tego zamykać. Ale tam raczej nie chcę iść. No to inaczej, gdzie ja jestem może? Chciałem iść do tego niebieskiego tam, tak? No nie, to jest szkoła chyba. Znaczy, gdzie ja mogę iść, żeby było najlepiej? No, tutaj będzie dobrze, mi się wydaje. To jest jakiś medyczny, tak? A nie widać. Wezmę sobie coś na drogę po prostu jeszcze. Wezmę sobie te torciki, powiedzmy. O kurwa. Chyba dam radę. Powinienem dać radę co najmniej. Może być ciężko, ale lepiej tak niż w ogóle. Kurwa no. Czy trochę nie jestem w przegranej sytuacji. Póki klucz mi nie się nie psuje, to jestem w stanie walczyć z nimi. Zobaczymy. Chyba jestem na przegranej troszeczkę. Troszkę bardzo. Dobra, chwila. O jest. O, dobra, inaczej to zrobię. Dobra, wolę tych dwóch poskładać na szybko. To się przyda. W sumie nic więcej tu nie ma. Dobra, zrobię jeszcze tak. O kurwa! Dobra, nieważne. Kontrolą. To wygląda. Albo ich tak, zgubiłem ich, dobra. Czy wy macie coś fajnego dla mnie? Bo w tamtej widziałem, w tamtym ciele były fajne rzeczy do wzięcia, ale dodatkowo jeszcze były papierosy. To sobie przeczytam na szybko. Kasownik to warto zapamiętać. To sobie wezmę jeszcze potencjalnie na kiedyś. To jakaś umywalka? A nie ma. Dobra. Chyba szybkie kombo kluczami, ale czemu ja z spacją biję? Nie to. Dobra. Dobra, poszło łatwiej niż się spodziewałem. Wyglądam przynajmniej komicznie, ale póki, póki mnie to ochrania, jest dobrze. Chyba koniec. Idziemy dalej. Muszę znaleźć szlugi. Może ktoś z nich będzie jakieś miał. Ja bym nie pogardził na pewno. Kurwa B D, kurwa mać. Jaki twardy łeb ma. O. Nieważne. Już nie ma. Muszę znaleźć jakieś miejsce, żeby móc przespać kurwa tę noc. Dobra, klucz. Pewnie do tego domu. O panie. O panie. Jakiś jackpot totalny trafiłem. Tu jest trzysta osiem. To jaki jest? M jeden dziewięć, czyli to będzie co? czterdzieści pięć auto. Nie, najlepiej jakbym wziął tego rifla. Potrzebuję plecak znaleźć. Padnijcie w końcu, kurwa.
Dobra, to lecimy na stare zasady. Się styram, póki nie padniesz, chuju. Może się przydać, to wezmę. Nie ma jak to wypić to mleko i wziąć tabletki przeciwbólowe. To jest życie. Mogę być legalnym lekomanem. A zjem sobie jeszcze tę sałatę. Potrzebuję znaleźć lepszą broń. Bo z tym młotkiem może być ciężko. Najlepiej jakbym jakiś łom znalazł albo jakąś siekierę. O, dobra, muszę sobie to szybko ten, szybko wymienić sobie bandaż. A tu dam na razie plaster. A nawet nie muszę dawać nic. Powoli się zalepiam, lecimy. Tylko te poparzenie na ręce będzie strasznym bólem w dupie, bo ono strasznie, ja nie wiem, nie mam na tyle jeszcze pierwszej pomocy, żeby móc stwierdzić stan, jakie to jest poparzenie. A tak byłoby to dość przydatne. Dobra. Jeszcze to i to będzie moja tymczasowa baza chyba. Czemu mi tak F P S spadły, nie wiem, nie podoba mi się to. To znaczy, że coś tu kurwa jest chyba. Czy wy coś macie przy sobie dobrego? No otwórz się, o, dzięki. O kurwa. Chyba, chyba mam lepszego mojego tutaj, lepszą broń znalazłem. Ja tą zatrzymam tak w razie czego tylko. Chciałbym znaleźć idealnie, jakbym znalazł jeszcze jakiś... O, melee weapons. Grałem z kilka modów takich, że po prostu nie było tak nużące to czytanie i tak dalej, bo już trochę, trochę mi się zwyczajnie nie chce czekać tyle czasu, nie? Więcej jedzenia. Muszę znaleźć plecak teraz na pewno. Co jeszcze, co jeszcze? Jakiś plecak, na pewno lepszą broń, która nie jest palna, jak bym preferował. Mogę zjeść sobie jedne chipsy. Dobra, będę przechodził teraz po prostu z jednego domu do drugiego. Dobra, teraz jestem tu. To będę szedł powoli w lewo cały czas. Ja nie wiedziałem, że mogę tak levelować konserwację, ale dobra. Nie, żebym narzekał. O kurwa. Tego się nie spodziewałem. Ciebie jeszcze zabiję, póki mogę. Nie, dobra, ich jest trochę za dużo. Nie w razie czego mam te strzelby, ale... Kurwa, gdzie? O kurwa, ty, dobra, nieważne, to ja się nie wycofuję. Ja czego będę strzelał? O kurwa mać. To jest dwóch? To już... Pod względem ekwipunku to mam tutaj ustawiony. Mm. Stój.
To może się stać najgorszego. O kurwa. O kurwa. Dobra. Jeszcze mam cztery naboje. No chyba spróbuję po prostu zwabić ich ile mogę tutaj. I gdzieś pójdę ich pogubić. O kurwa, ty. O kurwa. Właściwie mam jeszcze trochę ten, jeszcze trochę naboi. O kurwa, koniec. Koniec. Chuj. Albo? Koniec, nie koniec. O kurwa, ty, ja żyję. Koniec walki dla mnie na dzisiaj. Wrócę, jak będę miał więcej. Ja pierdolę, co? Jak ja to przeżyłem? Ja pierdolę, jak ja to przeżyłem. Kurwa mać. Tak czy inaczej muszę. Muszę walczyć, kurwa, teraz z nimi. Jeszcze sobie przerwę gdzieś tu. Tylko S K S-a sobie wezmę na plecy. Nie jest tu takie, o kurwa mać, no tyle amunicji chyba nie mam. Chociaż? Może mam. Chyba z okolicy wszystkich co mogę to wyciągałem. Jak to nie jest tylko per jedna osoba, to ja to chętnie tak będę brał. Kurwa, ale jakbyś trafił trochę bardziej w nich. Może mi nie starczy amunicji. <laughs> Kurwa mać, pierwsza godzina gameplayu. Jak tu mele ich nie porobię, nie ma opcji. Chociaż trochę ich uszczuplę, to na pewno.
Jeszcze się nie poddałem. Ile to jest amunicji? Kurwa, zero. Ile już zrobiłem? osiemdziesiąt sześć. I żyję niecałe, niecałą godzinę gry. O. Moje mody zostały wysłuchane. O kurwa. Czy jakbym tylko beta blokery znalazł? Teścik obrażeń. Nie jest tak źle. Jest nawet dość potężnie, bym powiedział. Jak to jest, że ja niezależnie od czego ten... Niezależnie od sytuacji zazwyczaj kończę się siekierą jako bronią. Bo naprawdę nie ma nic z was. Czemu nikt nie nosi tych, tych? Czemu ten plecak mi tak odstaje? Mam małe przeczucie, że mogę mieć szansę z tymi chujami. I tak czy inaczej muszę sobie ich uszczuplać jak mogę. Bo inaczej zbiorą tak jak wcześniej, bo już zwołałem, mi sobie daję. O kurwa, Jason. Nie, jego to muszę zabić, on ma tę maczetę, kurwa, mocno. No właśnie, maczeta. Biorę też to. Ja pierdolę. Jaki fart. A to jest ten dom.
O kurwa!